W tym trudnym czasie walki z pandemią łodzianie pokazują, że są razem, że potrafią dzielić się, wspierać i pomagać sobie nawzajem. Zachęcam Was, byście pomyśleli o mieszkańcach Łodzi kolejny raz, wypełniając zeznania podatkowe. Przekażcie swój jeden procent na nasze lokalnie działające fundacje. W tym trudnym czasie to wsparcie jest dla wielu organizacji szczególnie ważne. Hanna Zdanowska, prezydent Łodzi.
Kochani, trwa składanie deklaracji podatkowych za ubiegły rok. Dziś możemy zrobić to w bardzo łatwy sposób. Elektronicznie. Taka usługa pomaga zapobiec zakażeniu, jak i wypełnienie P I T A zajmuje zaledwie dziesięć minut. Przeznaczmy choć jedno z nich na znalezienie łódzkich organizacji pożytku publicznego. I tam przekażmy jeden procent podatku dochodowego. Ja swój jeden procent przekazuję Fundacji Dom w Łodzi. Pozdrawiam serdecznie. Karolina Bielawska, Miss Polonia dwa tysiące dziewiętnaście.
Szanowni Państwo, od lat przekazuję swój jeden procent podatku P I T na cele charytatywne. Jako łodzianka z dumą wspieram osoby, które poświęcają swój czas i energię na pomoc innym. W tym roku w Łódzkim mamy do wyboru dwieście dziewięć organizacji pożytku publicznego. Całą listę znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka lodz kropka p l. Przekażmy swój jeden procent podatku. Zachęcam. Barbara Tatara, Miss Polonia dwa tysiące siedem.